Witam wszystkich serdecznie. Oto co się dzieje nad Jeziorem Bodeńskim. Słońce w pełni, sześć stopni na północnej ścianie i pszczoły latają. A pszczoły latają. Wyleciały moje wszystkie cztery odkłady. Oblatują się. I co jeszcze? Tamta jedna? Nie, nie. Oblatują się tylko. W tej chwili uliki stoją już w cieniu, ponieważ tu zakrywa ten, ten krzak dopływ słońca, ale mimo wszystko ten ulik co jest w słońcu, proszę, co się dzieje. Pszczoły wyszły, latają. Zobaczymy, ile tu, jaka jest pogoda tutaj na termometrze. Na termometrze w słońcu wskazuje nam w tej chwili dziesięć trzynaście stopni. trzynaście stopni. A to jest mój nowy, mój nowy nabytek, a właściwie nie mój, tylko Dominika. To on nazbierał sobie kasy i kupił, a tata musi się opiekować i mama. Bo dziecko nie ma czasu, dziecko musi się uczyć. No, w tej chwili jest w szkole. <clears throat> Uwielbia tą zagrodę tam e, świnek morskich. E, Wchodzi i, i, i tego. I, i tam czas przesiaduje, patrzy na nie. Okej, mój bałagan. No. Robię w tej chwili robię w tej chwili mój no, no, nowy projekt. Robię uliki e, odkładowe. Tu szykowałem materiał. Szykowałem materiał. Sklejka. Sklejka wzmocnione, wzmocnione jest to e, listwami. W ten sposób jedna ścianka, opsa, jedna ścianka, druga ścianka i przodów i tyłów jeszcze nie mam, ale, ale to będzie gdzieś około, moment, mogę zademonstrować na tym, opsa, to jest normalny wymiar, normalny, ten taka sama, tylko że połówka dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, pięć, dwieście czterdzieści pięć milimetrów dokładnie. O, no tak, o. Z tyłu tak samo. Tyle tylko, że on będzie o dwadzieścia cztery i pół centymetra z przodu i z tyłu na sześć ramek. Mój nowy projekt. Powoli szykuję, szykuję materiał ze sklejki, żeby był lekki. A mój cały bałagan, wszystko na kupie. Tak to jest, jak człowiek ma tylko dwie ręce. A doba dwadzieścia cztery godziny. Do tego trzeba jeszcze odpocząć. No, ale powoli, powoli.
No i tak to wygląda. E, tu już troszeczkę sprzątnąłem bałaganu. <clears throat> Tu, tu mam selfie, szybko zrobiłem. Tu muszę wybrać z tego nasionka. To są właśnie nasionka tutaj selfie. Tu mam przygotowane, przygotowane z tego roku. To jest zbiór tegoroczny. Jest tutaj na zewnątrz, żeby miał chłodno się w chłodzie i, i się suszył jednocześnie pod dachem. O, proszę, wszystko będzie wiosną obsiewane. Jeśli by ktoś reflektował, to, to prosiłbym tylko adres przysłać i podać adres i, i, i tych po naście tych ziaren przyślę. Nie? Nie ma problemu. Okej. No, pszczółki. Pszczółki ciągle latają, ale już teraz już mniej, już mniej wylatuje. Tam widzę, do góry weszła. O, przyleciała teraz jakaś. Ogólnie, wam powiem wam szczerze, jest zimno. Tam w stodole ciąłem, szykowałem elementy na uliki, zmarzłem. Zmarzłem, tam nie ma ogrzewania, ciągnie trochę. Mimo że byłem w kurtce, ale mimo wszystko zimno. Okej, w Nussdorfie pasieka przejrzana, ładnie zimują. Muszę jeszcze jechać trzy pasieki przejrzeć. Dwie mniejsze, jedna większa i, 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 to, i znów za miesiąc kolejny raz, bo to nie mają co teraz przeszkadzać. Niech one sobie odpoczywują, niech zimują. Okej, to było tyle. <clears throat> Wszystkich pozdrawiam. No, udanej zimowli życzę. Do zobaczenia.